Wczorajszy odcinek skończyliśmy na Domu Strachów. Swoją drogą, Dom Strachów albo Nawiedzony Dom, po japońsku to Obakeyashiki. Bardzo popularna atrakcja dla Japończyków. Pamiętam, jak miałem jakieś kilkanaście lat i babcia wzięła mnie do jednego Obakeyashiki w Miyazaki, w centrum handlowym, ale powiedziała, że tam nie wejdzie ze mną i poszedłem sam. Na wejściu ostrzegali, żeby nie biegać, nie dotykać i całość miała potrwać około dwudziestu minut, a ja przebiegłem w dwie minuty. Nice. Po Domu Strachów poszliśmy do bardziej interesującego nas miejsca, Muzeum Takoyaki. Nie wiem, czemu to się nazywa muzeum, są tu głównie knajpki, ale kocham takoyaki. W tym samym budynku, tak zwanym Docks Tokyo, którym jest właśnie Muzeum Takoyaki i Dom Strachów, są jeszcze dwie spore atrakcje. Po pierwsze, Joypolis. Tokyo Joypolis to kryty park rozrywki. Jest obsługiwany przez firmę Sega i oferuje różnorodne atrakcje i gry, w tym doświadczenia rzeczywistości wirtualnej, symulatory wyścigów, gry zręcznościowe i roller coastery, ale tematyczne, często związane z anime. Cena za wejście z atrakcjami to pięć tysięcy jenów, czyli jakieś sto sześćdziesiąt złotych. Kolejną atrakcją w tym miejscu jest Legoland. Atrakcja dla dzieci, ewentualnie fanów Lego, a wiem, że są i tacy bez względu na wiek. Podobno super miejsce, żeby przyjść z dziećmi, bo jest tutaj naprawdę co robić i jest mnóstwo atrakcji. A jeśli ktoś kolekcjonuje Lego, to to miejsce może pochwalić się szerokim asortymentem. Są nawet pojedyncze części Lego sprzedawane osobno. Takoyaki to była przystawka. Teraz idziemy się nażreć jak świnie. Stop. Widzicie te znaki? Są warte zapamiętania. To znaczy tabe hodai, czyli jesz ile chcesz. Chociaż was może bardziej interesować taki napis, czyli nomi hodai. Pijesz ile chcesz. Dobra, lecimy dalej. Restauracja nazywa się The Oven American Buffet, ale na szczęście nie jest tam tylko amerykańskie jedzenie, a z praktycznie całego świata. Co przyznam, jest super. Nawet będąc w Japonii, raz na dwa tygodnie można zjeść coś, co jest mniej japońskie. Były tacos do zrobienia samemu. Serio fajna opcja, bo można było dać sobie na przykład zero warzyw i samo mięso. Różne makarony, pizza, azjatyckie mięsa w sosie teriyaki, jeszcze więcej makaronu, udon, czyli w sumie też makaron, tempura. Pierwsze danie wygląda tak, czyli pięknie, ale widoki jeszcze lepsze.
Jesteśmy chyba w najlepszej restauracji ever, Sengohyakuen, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych. Przez półtorej godziny jesz ile chcesz. Taki jest widoczek. Tyle mamy jedzenia. Życie jest piękne.
Życie jest piękne.
Wszystko zostało zjedzone, teraz czas na deserek, który wygląda pysznie. Jak jedliśmy w restauracji, to zobaczyliśmy, <laughs> że jest autobus, który nagle wjechał do wody, sobie po prostu <laughs> zamienił się w statek. I później jak wracał, to statek zamienił się w autobus, więc stwierdziliśmy, że koniecznie musimy coś takiego zrobić. Więc teraz siedzimy właśnie w takim oto autokarze. Póki co jesteśmy na stacji, jak sami widzicie. I zaraz mamy wjechać do wody. Jak widzicie, nie ma w ogóle turystów. Oprócz nas była jeszcze jedna para staruszków, czyli jest kierowca, kapitan i pani, która prowadzi tą wycieczkę. Trzech pracowników, czterech klientów. I jak się jeszcze okazuje później, przy porcie również jest kolejnych dwóch pracowników. Mam nadzieję, że ten biznes nie upadnie, więc jeśli wy będziecie na Odaibie, koniecznie was zachęcam do tego miejsca, bo jest naprawdę przefajne. Pani opowiadała również, że wcześniej rano nie było nikogo, więc rejs się nie odbył. Na Odaibie jest spokój. Uwielbiam to miejsce.
それでは行きますよ。さん、に、いち、スカイダー。大成功。
Podczas całego rejsu ta pani nie była cicho ani przez minutkę.
の吊り橋が結構しぶきが上がる余ってる今まで海を。
Mega fajnie opowiadała o dosłownie wszystkim naokoło. Ale tak, takie dziesięć minut ciszy, żeby można było się relaksować rejsem, byłyby naprawdę okej. Żeby utrzymać autokar w dobrym stanie, po każdym dotarciu do brzegu trzeba dokładnie umyć pokład ze słonej wody. Autobus, statek był <laughs> mega, mega spoko, ale niestety już czas się pożegnać z Odaibą, bo czas na Miyazaki. Jadę do Haneda Airport i stamtąd mam bezpośredni lot do Miyazaki. Nie był jakiś super drogi, ale miałem bez bagażu i dostałem na maila ostatnio, wczoraj dosłownie, aktualizację na skrzynkę, że mam jednak, mogę wysłać jeden bagaż, w sensie mogę wziąć ze sobą jeden bagaż, oprócz podręcznego, no ale nie wiedziałem i już wysłałem i tak. Zdecydowanie zawsze jak będę w Tokio, przyjeżdżam do Odaiby. Wystarczy wysiąść z samolotu w Miyazaki i od razu czuć zupełnie inny klimat. Główny powód mojego obecnego wyjazdu do Japonii jest spotkanie się z dziadkiem. W czerwcu widzieliśmy się tylko na parę godzin, tym razem parę dni. Dojechaliśmy, jest ciemno, bo już jest koło dwudziestej pier-, dwudziestej trzeciej. E, dom myślę, że pokażę wam jutro dopiero, bo już jest naprawdę późno i no i niewiele w zasadzie widać, coś tam widać, więc jutro zrobię tour po domu. Teraz idę się myć i idę spać, bo jestem mega zmęczony niestety. Już gotowy do spanka, pod kucykiem i pod kołdrą. Tak jak już kiedyś opowiadałem, w Japonii ściany są bardzo cienkie, więc jest serio chłodno. Prawdopodobnie jest około szesnaście siedemnaście stopni teraz. Jutro będzie naprawdę fajny dzień. Jedziemy na Aoshimę między innymi i pogoda ma być piękna, więc mam nadzieję, że w końcu uda mi się pokazać piękno Miyazaki.
Dzięki za dzisiaj. Moim zdaniem wkraczamy w najlepsze filmiki z tej serii. A jutro o szesnastej pokażę Wam dom rodzinny w Miyazaki.